Podzielone na 3 odjąć wysokość podzielone na 6. Zamykamy nawias, przecinek 4. Zamykamy nawias. OK, i linijkę niżej dopisujemy break. I teraz, żeby sprawdzić, czy to działa, musimy odkomentować tutaj w naszej funkcji sprawdź pole, musimy odkomentować sprawdź wygraną, bo do tego momentu on cały czas nie sprawdzał nam tej wygranej. Sprawdźmy, czy wszystko działa. Ok, jeszcze coś tu nadal nie do końca pyknęło, bo cały czas możemy dalej kontynuować grę i dopiero się zaznaczyły te xy w momencie, kiedy te kółko zostało dostawione tutaj, a do tego dojdziemy spokojnie. Ważne, że na razie linię nam rysuje. Także tak, tutaj mieliśmy sprawdzanie w poziomie, teraz musimy zrobić sprawdzanie w pionie. To możemy sobie to skopiować. Tak, tutaj sprawdzanie w pionie. I sprawdzanie w pionie wygląda podobnie. Wygląda w ten sposób, że jest to for kolumna in range od 0 do 3. I jeżeli plansza 0 kolumna jest równa, to możemy sobie skopiować, tak samo jak w przykładzie powyżej, równa się tak. Czyli teraz na sztywno ustawiamy sobie, jakie mają być wiersze, natomiast kolumna z każdym przejściem po pętli for będzie się zmieniała. Tutaj zamknijmy nawias, ends plansza 0 kolumna is not none. Ok, jeżeli tak było, to kto wygrał ma być równe plansza 0 kolumna pg draw line też na ekranie w kolorze czerwonym.
I tak, współrzędne mają być następujące. Kolumna plus 1 razy szerokość dzielona na 3 odjąć szerokość dzielona na 6,0 przecinek, otwieramy kolejny nawias. <clears throat> Oczywiście tutaj tak, kolumna plus 1, zamykamy pierwszy nawias, razy szerokość dzielona na 3 minus szerokość dzielona na 6, przecinek szerokość, przecinek 4. Ok, dobra. I tutaj też break. Sprawdźmy, czy teraz zadziała tu, co napisaliśmy. Ok, gdzieś tu musimy literówkę zrobić tutaj. Szerokość. Ok. Czyli już w pionie też nam sprawdza. Teraz będzie sprawdzanie na ukos. Czyli to sobie skopiujemy. Sprawdzenie wygranej na ukos. I tutaj sprawdzanie wygląda w ten sposób, że mamy dwie możliwości. Możemy albo mieć z lewego górnego rogu do prawego dolnego, albo z lewego dolnego do prawego górnego. Więc okodujmy te dwie możliwości. Jeżeli plansza tutaj będzie bez żadnej pętli, będzie plansza 0, 0, jest taka sama jak, sobie tu możemy skopiować, plansza 1, 1 jest równa taka sama jak plansza 2, 2. Tutaj to możemy w nawiasy wstawić. And plansza 0, 0 is not none. Ok. To wtedy kto wygrał Jest równe plansza 0, 0, pg draw line, ekran, kolor również czerwony, 128, 0, 0, przecinek. I to już podamy sobie, jako że to nie jest w żadnej pętli, tylko jest w jednym przypadku taki warunek, więc możemy podać stałe współrzędne, jest to 50 na 50, przecinek 350 na 350, przecinek 4. Ok. I teraz sprawdzimy drugą przekątną. Druga przekątna będzie bardzo podobna, więc możemy sobie to skopiować. I musimy zamienić tutaj tak. Pierwsza współrzędna to 0, 2. Druga to również środek, więc 1, 1 i trzecia to jest 2, 0. I plansza 0, 2 nie jest none. Jeżeli tak, to kto wygrał plansza 0, 2. I tutaj zamiast 50, 350 musimy zamienić te dwie wartości. Najprościej to zrobić wycinając tak, wycinając te 50, 50. I tutaj wstawić je za 350. Więc teraz też działa po przekątnych. I jeszcze jedna opcja, czyli jeżeli nikt nie wygrał, czyli if all, to jest tak, all, nawias okrągły, nawias kwadratowy, all wiersz, zamykamy nawias okrągły, for wiersz in plansza, tu zamykamy nawias kwadratowy, zamykamy nawias okrągły, and kto wygrał is none, no wtedy remis równa się true. Ok. To w takim bądź razie mamy już prawie wszystko. Musimy jeszcze napisać naszą funkcję restartuj grę. Więc tak, funkcja restartuj grę, odkomentujmy ją sobie i zapiszmy. Global plansza, kto wygrał, czyja tura, remis, punkty x, punkty y, kółka. Time.sleep 3 sekundy, czyli chcemy, żeby gra się zatrzymała na 3 sekundy. I tutaj będziemy ustawiać na nowo nasze właściwości gry, żeby gra się mogła poprawnie zresetować. Czyli tak, czyja tura równa się x, remis, bo jeszcze nie może być remisu, równa się false. Jeżeli kto wygrał było równe x-owi, to wtedy punkty x plus równa się 1. Czyli jeżeli w poprzedniej rundzie wygrał x, to teraz do punktów x dopisz 1. Elif, czyli w przeciwnym wypadku kto wygrał równał się kółko, to wtedy punkty kółka też plus równa się 1. Ok, więc teraz możemy wyzerować zmienną kto wygrał. Kto wygrał równa się none. Plansza równa się none razy 3. To możemy sobie skopiować. None razy 3, none razy 3, czyli 9 pól w sumie. Ekran.fill biały i wywołujemy funkcję rysuj planszę. Ok, skoro to już mamy, to musimy jeszcze zjechać do naszej pętli, która obsługiwała grę i dopisać tu jeden warunek, mianowicie jeżeli kto wygrał OR, czyli logiczne U lub remis, czyli jeżeli jedna z tych dwóch zmiennych była, chociażby jedna z tych zmiennych była true, w tym momencie zostanie wykonany warunek, czyli resetuj. Mieliśmy resetuj czy restartuj? Restartuj. Restartuj grę. Ok, i jeszcze jednej rzeczy nam brakuje, mianowicie funkcji sprawdź wygraną. Na samym końcu tej funkcji, już po tym ifie, dopisujemy jeszcze wywołanie funkcji rysuj dodatkowa informacja. I możemy przetestować, czy nasza gra działa.
Ok, X wygrałeś. Gra się zresetowała, punkt dla Xa i znowu rozpoczynamy grę. Teraz niech wygra kółko. Kółko wygrałeś. 1-1. Wszystko działa. No dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wszystko jest dla Was jasne. Jak coś, to piszcie w komentarzach. Oczywiście postaram się to Wam jakoś wyjaśnić. I mam nadzieję do usłyszenia jeszcze w jakimś materiale.